Witamy ze słonecznej Malezji w naszym studiu Małej Ligi dwa tysiące dwanaście. Ze mną dwóch stałych komentatorów, Szybki Error i utalentowany Deny.
Dzień dobry.
O! Widzę, że się coś zmieniło od ostatniego razu.
Utalentowany, to brzmi dumnie, ale słuchamy dalej.
Zaczniemy dzisiaj część pierwszą od Ligi pierwszej. Troszeczkę zmieniliśmy nasze stałe studio, będzie to w trzech częściach, dlatego zaczynamy od części pierwszej. Więc zacznijmy od zacznijmy od kwalifikacji, które przebrnęły w miarę szybko i solidnie, bez żadnych karamboli, także Error, jak ocenisz swój start w kwalifikacjach w Grand Prix Malezji?
No jak zwykle. Zazwyczaj zaczynamy od części pierwszej. No, witam serdecznie Państwa. Mój start oceniam na średnio zaawansowanie dobry. Powiem Wam, że na miejscu piątym, bo na tym się zakwalifikowałem, czułem się niezwykle komfortowo, ponieważ po mojej lewej miałem Milczara, który był na miejscu czwartym, a po moim, a z tyłu miałem Karolu, którego tak sobie lubię, ale to nieważne, ale był za mną. Jak zwykle na pierwszym miejscu Patriko, także to jest nihil novi, tak zwane. Tutaj dla, dla niewiedzących, co to znaczy, zapraszamy na Wikipedię. Na drugim miejscu był Deny. Deny jak to Deny, nigdy pierwszy, zawsze drugi, no ale co zrobisz.
Poczekaj.
Potem duż, duża, duża niespodzianka moim zdaniem, bo Bączek, Bączek, Marian Bączek na miejscu trzecim w Sauberku.
Do czasu.
Potem, tak jak już wspominałem, Milczar i przesunę się teraz na sam dół, bo oczywiście tych pośrodku nawet nie umiem wyczytać. Na samym dole, na samym dole jak zwykle pan oficer Klacza. Klacza, który, jak się okaże później, zrobił rzecz niesamowitą, ale o tym w dalszej części naszego studia. Tak więc, no, to tyle ode mnie. Ja jestem zadowolony.
Deny, u ciebie, a u ciebie jak kwalifikacje przebiegły? Miałeś jakieś problemy? Ktoś cię blokował? Jak u ciebie to wyglądało?
Ja w przeciwieństwie do mojego przedmówcy jestem zażenowany swoją postawą, ponieważ czas, który udało mi się osiągnąć, jest fatalny w porównaniu do tego, co potrafiłem zrobić jakieś dwie godziny wcześniej. Ale drugie miejsce nie było złe. Jak się okazało, później było bardzo dobre, ponieważ udało się uniknąć apokalipsy na pierwszym zakręcie.
Ale, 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 Deny, nie wyprzedzajmy faktów. Sformatujmy naszą sytuację na razie do kwalifikacji.
A, kwalifikacja, okej. No to ja już powiedziałem, co wiedziałem.
No, także zakończmy ten wątek kwalifikacyjny. Brakuje naszego trzeciego stałego komentatora, którego, jak wspomniał Error wcześniej, miał problemy w kwalifikacjach, ale co zrobił w wyścigu, tego przekonacie się za chwilę.
Ja tylko mo- mogę, mogę tylko wtrącić, dlaczego Klaczy nie ma z nami.
Także też... Jasne, proszę, proszę, proszę. Proszę.
Klaczy nie ma z nami, ponieważ w drodze, kiedy lecieliśmy z Kambodży Wielkiej do Malezji, mniej więcej w przesiadce w Moskwie Północnej, Klacze po prostu zabrała policja. My nie wiemy, co się z nim dzieje, nie wiemy, czy w ogóle zdąży na ten wyścig, więc to był, to po prostu był, był pełen stres, proszę Państwa, bo Klacza po prostu stanął, popatrzył na nas, my na niego, myśmy mu pomachali, on został, myśmy polecieli. Także no, co tu więcej zrobić? No, martwimy się strasznie.
Wielki żal nas objął, ale no musimy lecieć, bo studio trzeba nagrać następne, nowy wyścig i tak dalej.
Tak, tak, jasne, jasne, lecimy.
No. Kolega jakoś do nas dotrze, także. Dobra, lecimy panowie dalej. Wyścig się odbył, my już po wyścigu, wyniki znamy. I zacznę może od sytuacji, która najbardziej mnie, mnie zdziwiła, gdyż jadąc w swojej drugiej lidze nagle pojawił mi się napis u góry ekranu Denny is offline. Se pomyślałem, że chyba już skończyli, ale tak się nie stało.
To sobie źle pomyślałeś.
Denny, pytanie do ciebie. Zacznę od pytania, które najbardziej mnie frustruje, gdyż w pierwszej części naszego studia powiedziałeś takie słowa. Gdyby mi się coś takiego zdarzyło, to konsola zaraz by wyleciała przez okno. A co się u ciebie stało? Słuchamy.
Ale ty masz pamięć, chłopie. Jak to mówili nasi dziadowie, pradziadowie, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. No i powiedziałem o dwa słowa za dużo tydzień temu, no i się zemściło to na mnie, no trudno. Poleciałem tak samo jak Patriko, ale cieszy mnie to, bo przynajmniej szanse są wy, wyrównane i po sezonie nikt nie będzie zarzucał, że wynik został wypaczony przez jakieś tam głupie, głupie błędy gry. Także ja tam patrzę pozytywnie na tą sprawę.
Ale ja muszę dodać...
Ale jeszcze, przepraszam, przepraszam, to właśnie dodajmy to, że może nie wszyscy wiedzą, Denny dostał wykopany z gry po wyjeździe z
Aj, o, przepraszam.
<laughs> No.
pit stopu. <laughs> Start. Także teraz mam drugie pytanie do drugiego mojego stałego bywalca. Error, jak u ciebie przebiegł wyścig, bo walki tam było co niemiara, a w szczególności walka znów odbyła się na pierwszych dwóch zakrętach. Powiedz, co o tym sądzisz.
Co ja mam powiedzieć? No, jedno, co mogę mieć, mogę, mogę powiedzieć, żeby nie przeklinać, to powiem, że jestem lekko wnerwiony, ponieważ ludzie ścigają się już razem trzy lata, trzy, rozumiecie? Raz, dwa, trzy, trzy lata i dalej. I co najśmieszniejsze, mój własny kolega z zespołu zrobił sobie z mojej dupsk, z mojego dupska jesień średniowiecza. Średniowiecza wpierniczył mi się w dupsko z taką mocą, że ja wpierniczyłem się tym samym w dupsko kolegi Patrykona. Także Było tak, że byłem między młotem a kowadłem, ewentualnie między młotem a papieżem, zależy w jaką, w jaką funkcję się tam wierzy, nieważne. W każdym razie uderzyłem, zostałem na końcu wykolegowany, no a potem o dziwo, bo nie straciłem ani skrzydła, ani kary nie dostałem, ani nic, zacząłem gnać. Zacząłem gnać tak szybko, że ludzie po prostu mijali, mija, mijałem ich jak tyczki. E, tego mojego teammate'a jak minąłem, to on nawet nie wiedział, w którą stronę ja chcę jechać, więc skręcił, skręcił w lewo, ja pojechałem w prawo, było po wszystkim. Dużo walki było, natomiast później, około trzeciego, czwartego okrążenia Milczar, Milczar, ten człowiek niedoceniany, ten człowiek, któremu jeszcze nigdy nie udało się wygrać. No, może raz mu się udało, ale to był przypadek, bo mnie <laughs> rozłączyło. E, walka z nim była niesamowita, proszę Państwa, to była niesamowita walka. On mnie tak cisnął, tak starał się dochodzić, ale mu nie wyszło. Koniec końców. Ale muszę jeszcze wspomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Gdy już sytuacja po wyścigu została sformatowana, moja optyka wyścigu zmieniła się kompletnie, na pierwszy plan wyskoczył Klacza. Ja nie wiem, co ten chłopak jadł przed wyścigiem. Może miał kary, może miał, może miał bigos, ale tak zapierdzielał.
Po prostu to była czarna klacza.
To był taki czarny klacznik, on tak gnał, kochany.
Czarna klacza.
On gnał, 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 miał lepsze czasy niż ja, lepsze czasy niż ten przede mną, ale nie dogonił żadnego z nas. A wiecie dlaczego?
Nie?
A ja wam powiem dlaczego. Bo Klacza to jest taki ambitny chłopak. Problem w tym, że mu szybko, szybko puszczają nerwy i przywalił w którąś z bandę i było po wszystkim. Niemniej gratulacje dla Bąka, bo Bąku zrobił to, co Bąki zazwyczaj nie robią, czyli nie puścił Bąka i wygrał. Co tu dużo mówić.
Dobra. Podsumowujmy pierwszy, drugi wyścig Malezji w lidze pierwszej, czyli na pierwszym miejscu skończył Bąk, drugi Patriko z karą nie, do, nie zdołał dogonić pierwszego Bąka i puścić Bąka. Trzeci niespodziewanie na podium nasz stały komentator Error, czwarty Milczar, piąty super nasza czarna klacza, a gdzie Deny, a przepraszam, Deny go wywaliło, także jest na samym końcu. I to tyle, myślę.
Także nawet, nawet na Facebooku naszym,
I znowu się ze mnie śmiejemy, drugi raz z rzędu się ze mnie śmiejemy, jak nie na początku, to w połowie wyścigu.
na, na, na Facebooku naszym nawet Denego nie ma. Także przepraszamy Państwa, przepraszamy Denego, ale no takie są fakty. Co tu dużo mówić.
Dziękujemy za odsłuchanie naszej części pierwszej ligi pierwszej i zapraszamy na blok reklamowy.
Ja osobiście jestem zadowolony. Dziękujemy.
Co jest?
Kurde, oplułem się. Ale jeżeli mówimy o tym kredensie, czy ty wiedziałeś, że ten kredens działa w systemie L T E? Czy ty wiedziałeś o tym?
Możesz, możesz wytłumaczyć, na czym to polega?
Właśnie i po to właśnie jest nasz konkurs. Nasz konkurs polegający na tym, że jeżeli podoba ci się nasz filmik, jeżeli podoba ci się nasze tłumaczenie, jeżeli podoba ci się nasze wygłup, proszę napisz na naszym Facebooku, co według ciebie oznacza skrót L T E. Dzień dobry Państwu. Prowadzić miał kto inny, niestety znowu prowadzę ja, także przepraszam tych wszystkich, którzy się spodziewali czego innego. E, e, Liga druga. Proszę Państwa, Liga druga, jak to Liga druga, jest zaraz po lidze pierwszej, zatem jest to Liga druga. E, w lidze drugiej Malezja, kwalifikacje. Proszę Państwa, któż lepiej o lidze drugiej może się wypowiedzieć? Któż lepszy? Któż bardziej celne komentarze może nam dawać niż kolega Matijat? Matijat, powiedz nam, kochany, co ty czujesz, gdy widzisz te kwalifikacje? Co ty czujesz, kiedy widzisz przed sobą tych czterech innych kolesi? Powiedz nam, podziel się.
Witam. Y, powiem tylko czuję, czuję wielki smród, gdyż y, miałem nadzieję, tak jak kolega Dany w pierwszych po, po, tre-,
Oj, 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 oj.
Ależ mocne słowa.
po treningach, które jeździliśmy, że czas, który Mateo zrobił jako P jeden, było w moim zasięgu i tak by się nie, tak by się stało, gdyby po prostu na ostatniej zakręcie i prostej nie brakło mi paliwa, bo jechałem na P jeden. Ale piąte miejsce nie jest złe. Gratulacje dla Mateo za pierwsze pole. Tachograf z Szarentem też trzymają dobry poziom. No i oczywiście czwarty Lukian, który z wyścigu na wyścig jedzie coraz lepiej. Reszta troszeczkę słabiej. Lotusy mnie tutaj i jak Sauber strasznie tutaj słabo pojechali, ale to w dalszej części może coś o nich powiemy.
A to przepraszam bardzo, tylko wracając tak króciutko, zupełnie, zupełnie zahaczając o temat ten e, Szarent, to to nasza, nasza szaza jest, tak?
Nasza gwiazda drugiej ligi, tak.
Ta jest, to jest szaza, proszę Państwa, szaza, szaza, szaza. Nikt nie, nie kochać kazał, ale to szaza jest. Szaz, szazie kibicuję ja szczególnie, aż ten chłopak ma takie predyspozycje jak żaden inny. Niemniej, Denny, powiedz nam, kochany, jak ty odnosisz się do kwalifikacji, do tych wyników? Czy jakieś niespodzianki lub spodzianki?
Jestem, myślę, że niespodzianką było zwycięstwo Damiana Zamościa. To jest ogromna niespodzianka, no bo nikt się nie spodziewał, że jakiś przyjdzie z Zamościa. Gdzie jest w ogóle Zamość? Zamość w ogóle przyszedł tutaj, wygrał wyścig, ciśnie wszystkich. Masakra, no. Masakra.
Szczególnie boli cię ten Zamość, prawda? Słyszałem, że masz pewne zasłości.
Szczególnie i właśnie teraz, w trakcie naszego studia, co udowodni to, że jest to na żywo, ja sobie wpiszę w Google Zamość. O. I zaraz będę wiedział, gdzie to jest.
Ale co gorsza, pierwsze, pierwsze co Denemu wyświetliło się, proszę Państwa, to Zamość, dwie kochanki plus pan. Także ciekawe strony Deny odwiedza, co, co tu dużo mówić, ale no tak bywa. Niemniej, przechodzimy do wyścigu. Przechodzimy do wyścigu, panowie. O, patrzę na wyniki wyścigu. Troszeczkę zaniemówiłem, mówiąc szczerze, bo nie ma o czym rozmawiać.
Wyścig jak wyścig, jak każdy inny. Nie ma no.
To może co? To może Matijad przejmij pałeczkę przysłowiową, no i powiedz tam kilka słów, bo ja tu widzę te same wyniki.
Przejmę, przejmę, przejmę pałeczkę, sensacji nie było, czyli z pierwszego pola, który wystartował Damian, zajechał jako pierwszy, drugi wystartował Tacho, przyjechał jako drugi, trzeci wystartował Szaren, przyjechał jako trzeci. Ja wystartowałem piąty i przyjechałem czwarty, ale to tylko dzięki błędowi, jaki mi się udało na pierwszym okrążeniu, na pierwszym zakręcie dosłownie wyprzedzić kolegę Lukiana i tak już dojechaliśmy do końca, do końca całego wyścigu. Ale walki nie brakowało, z czego Tacho z Szarentem mijali się ponoć co drugie kółko, aczkolwiek tego nie spostrzegłem, gdyż miałem kilka błędów i jechałem z tyłu, odpierając ataki Lukiana. Co więcej mogę dodać?
Fanta- fantastycznie, fantastycznie, czyli tak jak
Nic więcej nie dodam, no. Fantastycznie, przepraszam, jeszcze fantastycznie to było to, że zaczynaliśmy sesję czterokrotnie, gdyż trzykrotnie kogoś wyrzucało z sesji kwalifikacyjnej i
czterokrotnie, proszę Państwa, czy Państwo zdają sprawę, jaki to jest commitment? Czy Państwo sobie zdają sprawę, jakie to jest poświęcenie?
stwierdziliśmy, że po prostu
Cztery razy zaczynać.
w następnych wyścigach będziemy tylko maksymalnie trzy rozpoczęcia, czwarty to już pech dla któregoś z nas.
O, tutaj widzicie Państwo, tu jest fantastyczna informacja. Jak będziecie się chcieli podzielić ze swoimi znajomymi jakimś ciekawostką, to wiedzcie, że od wyścigu w Chinach będziemy się restartować tylko do trzech razy. Do trzech razy i tylko trzech razy.
Dodam, dodam taką małą ciekawostkę, na siódmym miejscu był kolega Kowal, który jechał cały wyścig z kokpitu, gdyż nasza supergra stwierdziła, że jednak pojedzie z kokpitu w tym wyścigu. Szło.
E, Deny, czy możesz coś dodać po tak, jak, tak niezwykle wyczerpującej wypowiedzi kolegi Matiada?
Nie jestem w stanie nic dodać, ponieważ wyczerpał temat w stu procentach.
No, temat jest jak rzeka, także czyż na pewno, zastanów się.
A jeżeli byłbym uczestnikiem tej ligi, to...
Ale nie byłeś.
No właśnie, no i dlatego, dlatego dla mnie ta rzeka jest bardzo wąska.
Także mów, mów o rzeczach logicznych. Ta rzecz, rzeczka, taki strumyczek dla ciebie. No dobrze, no nie będziemy cisnąć tematu. Ja tylko jeszcze na koniec chciałbym wspomnieć, że e, nie, wie, nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, ale w tej lidze startuje jeden Japończyk. To jest nasz przedstawiciel na obczyźnie, mieszka w Nagaso, Nagayako, małej miejscowości koło, Lubus, koło Kęstrzyna Podlaskiego. Także proszę, proszę, proszę zwrócić na niego uwagę, on jest miły chłopak. Co prawda na ostatnim miejscu przyjechał, ale no, tak bywa, no, co zrobić. Niemniej, to tyle w lidze drugiej. Za tydzień Liga druga z Chin.
Miejmy nadzieję, że tam dolecimy, bo cholera wie, może nas cofną prosto do Krakowa.
No ale dobra, jeszcze Errorku, powiedzmy jeszcze kilka słów o lidze trzeciej, gdyż taka też u nas w małej lidze występuje.
Tak.
Tam y, kwalifikacje odbyły się bez żadnych problemów. Wygrał je nasz kolega Grek z lekką...
On jest twoim kolegą?
Tak, jest moim kolegą, znamy się z małej ligi, także...
A, no to przepraszam.
<laughs>
Tutaj, tutaj chcę tylko rozwiać wątpliwości.
Starzy musicie być.
Chcę tylko rozwiać wątpliwości, że tutaj nie każdy jest kolegą z każdym, także żeby nie było.
Rozumiem.
Tutaj czasami, czasami jest ciężko się dogadać.
I dodajemy, że po pasjonującym wyścigu w lidze trzeciej wygrał nie kto inny niż Grek, także gratulujemy i zapraszamy do kolejnego studia, które odbędzie się przed Grand Prix Chin.
A poczekaj, jeszcze może Denny niech coś powie. Denny, masz coś do dodania?
No ja nie, nie zamykałem, nie zamykałem naszego wątku, tylko po prostu skończyłem ligę trzecią.
A, ale tak smukle przeszedłeś od początku do końca. Masz, masz ty, masz ty, masz ty, masz ty jakąś taką, wiesz, taką łatwość. Jesteś jak Mati Borek, wiesz, taki luźny, luźny, luźny w kroku i w języku i w ogóle taki. No powiem ci, masz, masz talent, chłopie. Bloguj dłużej. Denny, Denny, powiedz, kochany, czy masz coś do dodania?
Na jaki temat?
O, kochanie.
No jak na, na temat naszej, naszej, naszej trzeciej ligi?
Mm.
No, na temat trzeciej ligi. Mm. No, myślę, że to jest bardzo interesująca liga, że tam walka jest wyrównana. To nic, że jeden z nich wygrywa każdy wyścig i reszta mogłaby zostać w garażu, ale myślę, że przez cały sezon to się może wiele zmienić jeszcze. I radzę bacznie obserwować ich pokonania.
Ja myślę, że chciałbym jeszcze pozdrowić kolegę, tak jak tu kolega Error mówił, że nie wszyscy mają kolegów, ale ja jednak mam.
Dziękujemy.
E, mojego kolegę z Ferrari z trzeciej ligi, kolegę Kelione. Weź się, chłopie, do roboty, bo jak będziesz tak dalej jeździł, to lipa będzie.
Ja tu widzę po wynikach, po wynikach, że Kelione ukończył wyścig trzeciej ligi, także należą mu się gratulacje, bo to jest wyczyn jednak czterdzieści pięć minut siedzieć na tyłku w ciężkich warunkach, pada, pada na głowę. Wiesz, trochę jest ciężko, bo my wiemy wszyscy, jakie Kelione ma warunki. No niestety, proszę Państwa, to nie jest pierwszo, pierwszoplanowa postać w naszej lidze, ale jest to człowiek z potencjałem. No to tyle, cóż więcej dodać, cóż więcej ująć. Proszę Państwa, co dalej? Dalej Grand Prix Chin, proszę Państwa, za wielkim murem odbędą się wyścigi, za wielkim murem, tam, gdzie gospodarka jako jedyna na świecie rośnie w siłę, tam, gdzie co drugi Chińczyk nie kupuje iPada, tylko iPoda e, i Tam też wszyscy teraz my, jako emigranci z naszego biednego polskiego kraju powinniśmy emigrować. Wystarczy, że przyczepimy sobie trochę e, takich śmiesznych rzeczy do wieszania ubrania i wyglądamy jak Chińczycy, także, także nowy, nowe rynki, nowe możliwości. Mali jesteśmy, więc damy radę i, i dobrze będzie. Niemniej, za tydzień będziemy, miejmy nadzieję, nadawać z Chin. Mogą być pewne problemy techniczne, dlatego nie spodziewajcie się Państwo, że nadawanie odejdzie. Nad, będzie tak szybko, jak powinno być, ale niemniej liczymy, że wszystko będzie ok. Dziękujemy i zapraszamy na reklamę.
L T E.
Co jest?
Kurde, oplułem się, ale jeżeli mówimy o tym kredensie, czy ty wiedziałeś, że ten kredens działa w systemie L T E? Czy ty wiedziałeś o tym?
Możesz, możesz wytłumaczyć, na czym to polega?
Właśnie i po to właśnie jest nasz konkurs. Nasz konkurs polegający na tym, że jeżeli podoba Ci się nasz filmik, jeżeli podoba Ci się nasze tłumaczenie, jeżeli podoba Ci się nasze wygłupy, proszę, napisz na naszym Facebooku, co według Ciebie oznacza skrót L T E.